Witajcie. Dzisiaj poruszę ważną kwestię, która blokuje przed zmianą świadomości. Jest to strach. Myślę, że każdy z nas czegoś się boi. Nie ma takich osób, które niczego się nie boją. Jeżeli tak mówią, to to, to jest nieprawda. I uważam, że strach jest potrzebny i istnieje, i chociaż jest iluzją tak naprawdę, to istnieje po to, żebyśmy nauczyli się przejmować nad nim kontrolę. Pozbycie się strachu to nieustanna kontrola swojego umysłu, to zastosowanie technik, które pomogą przejąć nad nim kontrolę. Jedni boją się latać samolotem, inni wsiąść do windy, ktoś jeszcze może boi się pająków albo y, jakiejś y, na przykład rozmowy z osobą bliską, na której mu bardzo zależy. Y, I w miarę, myślę, y, tych doświadczeń, złych doświadczeń życiowych, kolekcjonujemy coraz więcej tych strachów, coraz więcej lęków, jakby strach rodzi kolejny strach. Jest prosty sposób na to, żeby pozbyć się strachu. Po prostu y, trzeba przełamać ten lęk i pójść tam, y, gdzie boimy się pójść. Zrobić y, to, czego tak bardzo się boimy. Nie wiem, wsiąść do samolotu, y, wsiąść do windy, porozmawiać z y, osobą, na której nam zależy, bez względu na rezultat. Y, może ktoś się boi ciemności, samotności. Y, po prostu y, przełamać to, iść tam, y, y, gdzie właśnie y, w to, czego najbardziej się boimy. Pokonując strach, wzmacniamy się, podnosimy nasze wibracje, nasza dusza rozwija się. No bo jeśli tego nie zrobimy, jeśli nie przełamiemy tych lęków, wówczas stoimy w miejscu, w tej takiej pozornej wygodzie, a stojąc w miejscu cofamy się do tyłu. <clears throat> Jeszcze raz powiem to samo, że jest wiele książek motywacyjnych, wiele warsztatów, są coacherzy, którzy uczą, w jaki sposób radzić sobie z tym strachem. Także, ale myślę, że wielu tych nauczycieli też ma swoje strachy, jakieś obawy i tylko jakby przez, poprzez ego nie przyznają się do tych słabości. A myślę, że to jest coś wielkiego, kiedy, kiedy jesteśmy w stanie przyznać się do tego. Natomiast patrząc na to, co pozytywne, fajnie, że są takie osoby, fajnie, że uczą, motywują, bo tak naprawdę pomagają też sobie pokonać własne słabości, ponieważ nie ma jakby nic bardziej, co bardziej pomaga niż wzmacnianie innych ludzi.
Myślę, że to dobrze, że są takie osoby, które pokazują, jak wprowadzić te zmiany. Zapewne większość z tych osób po prostu sama tego doświadczyła, znalazła sposób na to, jak sobie z tym radzić. Także no ja też mam swoje, każdy ma swoje. Wiem, że sposobem na to jest nieustanna praca nad własnym umysłem, przejmowanie kontroli nad umysłem, że to nie umysł rządzi mną, ale to ja nim kieruję. Przede wszystkim ważne jest to, żeby zająć czymś swój umysł, żeby kiedy pojawia się już to właśnie uczucie strachu, tak na pstryknięcie palcem po prostu zamieniać to, co negatywne, kiedy zaraz pojawia się na przykład takie uczucie strachu, szybko przekierować się na, na myślenie o czymś, na pozytywne myślenie, czyli dam radę. Codzienne afirmacje, wzmacnianie poczucia własnej wartości, cały czas jakby zamieniać to negatywne myślenie na pozytywne. Jak tylko pojawia się myśl, tak szybko odrzucam, zamieniam na pozytywne. Ruch na świeżym powietrzu. Nie dopuścić do tego jakby, żeby, żeby to umysł przejmował nad nami kontrolę. Cały czas to my kierujemy naszym życiem. Także strach to tylko iluzja. Jesteśmy w stanie nad tym jak najbardziej zapanować, jak najbardziej sobie z tym radzić. No, są różne uwarunkowania, czasem to są jakieś genetyczne z okresu dzieciństwa, również lęki, które w sobie nosimy, nawet z poprzednich wcieleń. Dlatego tak ważna jest praca nad własną duszą, nad własnym rozwojem, nad umysłem przede wszystkim, żeby go po prostu przeprogramować. To taki obraz, który sobie stworzyłam poprzez drogę, jaką przeszłam. Czasami strach, lęk może być no na pewno nabytą sprawą, ale też poprzez, możemy się wręcz zarazić od kogoś takim strachem, od partnera, od rodziców, od dziecka. Przebywając z taką osobą, pewne sytuacje też trzeba uzdrowić, żeby pozbyć się tego strachu. A żeby je uzdrowić, to trzeba wzmocnić poczucie własnej wartości i zmierzyć się z tym, czego się boimy. Strach jest czasem zaraźliwy. Bardzo łatwo wpędzić kogoś w strach, w poczucie winy. Niektórzy robią to celowo, inni nieświadomie, także czasami <laughs> mam wrażenie, jest to taka zaraza przenoszona od jednej osoby do drugiej. Dlatego tak ważne są te techniki. Poczytajcie. Polecam też, na przykład co mi pomogło, to osobista mantra. I nie musi to być mantra spisana przez samego Jezusa na liściach palmowych, którą się posługuję, ale może to być jakakolwiek inna mantra, która regularnie powtarzana, zajmuje umysł, wycisza, relaksuje. Także każdy, myślę, każda technika, która pozwala przejąć kontrolę nad umysłem, przeprogramować go, jest dobra, jeśli tylko są efekty, jeśli tylko jest rezultat. Ważne jest obudzenie takiej naszej wewnętrznej mocy, którą każdy z nas posiada. Wejście do nowej świadomości, do nowego życia, do życia pozbawionego iluzji, jaką jest strach. To taki obraz, który sobie stworzyłam poprzez drogę, jaką przeszłam. Czasami strach, lęk może być no na pewno nabytą sprawą, ale też poprzez, możemy się wręcz zarazić od kogoś takim strachem, od partnera, od rodziców, od dziecka. Przebywając z taką osobą, pewne sytuacje też trzeba uzdrowić, żeby pozbyć się tego strachu. A żeby je uzdrowić, to trzeba wzmocnić poczucie własnej wartości i zmierzyć się z tym, czego się boimy. Jeśli czegoś się boisz, to wyobrażaj sobie to pozytywnie. Jeśli na przykład twoje dziecko jest chore, to wyobrażasz sobie, że jest zdrowe, wizualizuj. Jeżeli boisz się wsiąść za kierownicę auta, prowadzić samochód, tak, to wyobrażaj sobie, że jedziesz, że jesteś zrelaksowany, że, że świetnie się czujesz. Jakby, no myślę, albo nie wiem, boisz się, że jesteś chory, no to jakby wyobrażaj sobie, że jesteś w świetnej formie. Także cały czas takie pozytywne nastawienie, afirmacje, modlitwa i zasada małych kroków, cały czas jakby do przodu, krok po kroku, przełamując kolejne, kolejny strach, jakieś obawy. Ja też miałam jakieś strachy i nabyte, no głównie nabyte. Także ym, przeszłam przez to wszystko. Wiele osób, które zna moją historię, mówi, że jestem silna. Yy, także no to nie jest tak, że, że ja mówię o tym oficjalnie. Jakby wiele osób, które są jakoś tam znane, celebrytów czy, czy, czy innych, yy, zamykając jakby drzwi swojego gabinetu, yy, są zupełnie innymi osobami, które też mają swój strach, swoje lęki, a lansują się na kogoś, yy, kim nie są. Także no, mm, także tutaj fajnie, myślę, że coraz więcej osób szerzy tą świadomość, że jest coraz większy dostęp do technik, jak sobie z tym radzić. Także korzystajmy z tego. Jeżeli ktoś mówi, że jest to proste, to ja w to nie wierzę. Myślę, że to jest proces, że jest to nieustanna praca nad sobą, nad umysłem, dlatego że umysł tak zakodował sobie nasze takie strachy, to nasze negatywne myślenie, że przeprogramowanie jego na inne myślenie to jest właśnie proces, który trwa.
Jak długo trwa, to zależy jakby od naszej własnej, no, wykonanej pracy. Jeżeli pozwolimy, żeby naszym życiem kierowało bardziej serce niż umysł, to też pomaga w przejęciu kontroli nad, nad umysłem. Bo słuchając głosu serca, swojej intuicji, jesteśmy wypełnieni miłością, a nie strachem. A kierując się miłością, przyciągamy do siebie miłość, więc, a nie tą iluzję strachu, czy jakby uwięzienia w poczuciu własnego lęku. Także wyjście z tej iluzji strachu to nowe, piękniejsze życie, to życie z nową świadomością. Dziękuję Wam za obejrzenie wideo i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam!